Cześć, siemano, z tej strony Szykon. Dzisiaj robimy zbroję, tak jak mówiłem pod koniec ostatniego odcinka. Tylko czy mi się przepaliło? To w piecach to miało. O, przepaliło się. A jak się pytacie, skąd mam taki level, to jeszcze zbierałem poza odcinkami. Moby rozwalałem, żeby dzisiaj zrobić tą zbrojkę. A i 10, 100 zł tam zostawiłem w stolarskim moim sklepie, dlatego do licznika stuwa. Dobra. I tak, mam 9 sztabek golda. Na górze jeszcze mogę mieć. Nie, tu nie będzie. A za dom będę płacił w kolejnym odcinku najprawdopodobniej, gdzie go już zobaczycie. Sztabki. Tam nie było, ale dobra, go znaleźć nie mogę. O! Widziałem chyba jego nick. Ty, co on robi w moim sklepie? O kurde! Co tu się dzieje? Siema. Dzięki. Masz golda? Złoto. 20 sztabek. Tak z 20 sztabek, nie? No tak. Tak, po 4 to. To mu powiem ile. Tak. 4, tu 4, 4. Tak, czyli raz, dwa, trzy. Dobra, tam dał ile dał, nie chcę się liczyć. W sumie to jeszcze... A. 3, 3. O Boże, jak ja jeszcze. Ma jeszcze 3. Kurde, on ma ciernie.
Ma czy nie? Nie mam. Dobra, wywalone w niego. A, ale jak ten stół się robiło? Chyba z nici. Jak ten stół się robiło? Trzeba zobaczyć w craftingu. A, u niego jest stół. No to dobra. Nie, żeby... Ja się mylę cały czas. Dobra, to mam. Ale w sumie to najpierw crafting. Crafting. Teraz chyba tak złoto. Okej. Na 6 sztabek. No 7, okej. Dobra. Chowam. I tak, najpierw set. Diamenty. Głowę sobie akurat zostawię. Ale muszę sobie to naprawić i zrobić buty. To buty mogłem zrobić w sumie. Ale dobra. Dobra, to mam. I dwa. Dobra, i teraz buty można zrobić. Cyk. Cyk, cyk. Już sobie przypominam, jak w tego Minecrafta się gra. Dobra, i teraz możemy iść zenchantować. Tak, najpierw enchantowanie, bo później będzie to droższe. A, lazuryt. Ciernie 2 albo... Kurde, żeby z czymś. Dobra, poszło. O kurde! Ochrona przed ogniem tak średnio, ale ciernie 2 i niezniszczalność 3. A spodnie niezniszczalność 3. Samo. Ognie. I ochrona 3. O! Dobra, niezniszczalność i proszę jeszcze ochrona 3. O kurde, głębinowy wędrowiec, ochrona 3, niezniszczalność, ale dobrze. Dobra, jednak los się do mnie dzisiaj uśmiecha. Tylko później, żeby tą zbroję naprawić, to trzeba idzie nederyt. Ale Henry mówił, że u niego jest stół. No jest, może. O kurde, jak zmienili w tym stole teraz. Dodaj szablon kowalski. Ulepsz sprzęt.
Gdzie to się... A tutaj się kładzie. A co to jest dodaj szablon kowalski? Dobra, ja to ogarnę, bo to chyba są te itemy z nowej wersji. Dlatego zobaczę, czy to na pewno to najwyżej będę musiał... No, znaczy muszę to i zdobyć najpierw, a nie wiem jak, dlatego trochę minie. Dobra, nie mogę tego znaleźć, szukam to ponad godzinę. Nie wiem, jak to znaleźć. Ja już zdążyłem nawet wrócić, bo was tam pewnie to by średnio interesowało, ale Henry był przecież na wyprawie. I on miał właśnie takie nowe rzeczy, to może i to ma. O kurde, ile tu tych creeperów i zombiaków. Masz odłamki kowalskie? O, chyba ma. Mogę 6. Co on mi tutaj robi? O! O kurde. O, co zrobił? O kurde. 6 złotych. O kurde, szablon kowalski. Okej, to nie będę miał na całej zbroi, ale zobaczę, czy miecze, czy kilofy też się tak da. A i pewnie tutaj złoto się dodaje. To wezmę se... A ja chyba nie mam złota już. A niget też może być, zobaczę. Dobra, tutaj. Tak, okej. A, okej, już wiem. I na przykład czuprynę. I wiem, co już dać. Dam lapis lazuli. Nie, lapis, Boże. Jak to się nazywało? Kwarc.
Tak, tak. Tak, ale to będzie wyglądać. A, bo ja tutaj muszę netheryt. O kurde. Sztabka netherytu. Diament. Ale czemu diamentowy? Ej, co jest? Czemu ja netherytowego nie mogę zrobić? Nie mogę. Ej, co jest? Czemu ja nie mogę zrobić netherytowego seta? Jakbym dał na przykład teraz buty. Ulepszenia. Diamentowe buty. O kurde, widzowie, co jest? A może to się teraz tutaj nie ulepsza? Gdzie on ma crafting? Tak, tak. Co jest? Nie ma, a jak tam to? Kurde. No trudno, no nie będę miał. Mogę tylko... Tak, no dobra. A i teraz już nie mogę. A jak to wygląda na przykład na mieczu? Miecza się nie da. A kilof też się nie da. Czupryna. Dobra. Jak to wygląda? O kurde! O, jak ja wyglądam! O kurde. Idę pokazać Henry'emu. Henry, Henry. O kurde. Tylko szkoda, że tych butów nie mam. Siema. <laughs> Ciekawe, co pomyśli. Nie da się. A, dobra, to nie będę musiał. Nie, nie. Uciekam, bo to wariat jest. No, tak jak widzieliście, tak wyglądała tworzenie zbroi, a ja wam dziękuję za oglądanie. No i co, widzimy się w następnym. Zostaw łapę, suba, żeby być na bieżąco. Pa, pa!